To wszystko spinane właśnie było od tego roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego jako długoterminowy, dalekosiężny plan amerykańskich i europejskich finansistów, amerykańskich i europejskich ludzi od żywności, a przede wszystkim jako plan holenderskich i niemieckich wielkich sieci handlowych, wielkich sieci zajmujących się dystrybucją hurtową, dystrybucją detaliczną produktów spożywczych. Mamy więc z tego taki rezultat, że gdy umowa ta po wielu, wielu latach negocjacji w końcu zaczęła być dopinana w roku dwa tysiące ósmym, taki oficjalny dokument powstawał od dziewięćdziesiątego dziewiątego aż do dwa tysiące ósmego roku, kiedy już nowe państwa do Unii Europejskiej zostały zaliczone, a Ukraina została nadal w tej rosyjskiej strefie wpływów. Ten dokument, co ciekawe, został podpisany czy przygotowany za zgodą Ukrainy tego osiemnastego lutego dwa tysiące ósmego roku, pomimo tego, że nie załatwiał kilku kluczowych teoretycznie dla Ukrainy spraw, kilku spraw, które Ukraina bardzo twardo negocjowała. Są pośród nich takie rzeczy, które wydarzyły się później, po roku dwa tysiące dwudziestym drugim, a już wtedy w roku dziewięćdziesiątym dziewiątym, dwutysięcznym, dwa tysiące ósmym były na tapecie, były grane.